Jak za pomocą pracy z podświadomością wyleczyłam swoją alergię na słońce. Ale nie tylko alergię na słońce można leczyć pracą z podświadomością, bo tak naprawdę, słuchajcie, wszelkie alergie, wszelkie choroby, które pojawiają się w naszym życiu, one nam pokazują, jakie konflikty niesiemy w naszym ciele. I e, u mnie ta alergia na słońce wyglądała w ten sposób, że dostawałam wysypki na dłoniach, wys- dostawałam wysypki też na innych częściach ciała, między innymi na stopach, na udach. Ja Wam nawet tutaj wrzucę takie dosyć intymne, prywatne zdjęcie. E, znalazłam tylko jedno z wakacji z zeszłego roku, takie, na którym rzeczywiście widać skalę tego problemu, z którym się mierzyłam. E, dlatego że to było coś, coś strasznego tak naprawdę, bo to była piekąca wysypka. Grubo, co? Natomiast słuchajcie, można powiedzieć, no dobra, skoro masz taką alergię na słońce, dostajesz ją zawsze na wakacjach, to po prostu nie jeździ na wakacje. Ale uwaga, tu wcale nie o wakacje chodziło. Chciałam się wyprowadzić za granicę i w marcu tego roku, kiedy byłam przez dwa tygodnie w Hiszpanii, podjęłam decyzję, że się po prostu wyprowadzam i wtedy też oczywiście dostałam wysypki w marcu, kiedy pogoda wcale nie była jakaś cudowna, kiedy przez większość czasu padał deszcz, a ja yy, i tak, kiedy tylko wyszło słońce, miałam całe dłonie wysypane. I słuchajcie, ja od razu um, pomyślałam sobie, okej, ja podejmuję decyzję, że się wyprowadzam w październiku, więc mam takie pół roku na to, żeby coś z tym zrobić. Ale nie żadne maści, nie chodzenie po lekarzach, dlatego że no ja wiem, może to jest mało popularne, chociaż staje się coraz bardziej. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że wszystko, co się dzieje właśnie w naszym ciele, co się pokazuje na zewnątrz, swoją przyczynę ma w środku. Więc zaczęłam szukać, zaczęłam e, po prostu sprawdzać, skąd to się mogło wziąć. Yy, I zaczęłam pracę po prostu ze swoją podświadomością, tak jak wspomniałam na początku. I tak, to co do mnie przyszło jeszcze w marcu, jeszcze wtedy, kiedy byłam w tej Hiszpanii, pierwsza rzecz, która się pojawiła, to to, że mój tata jest pracoholikiem i on bardzo nie lubi odpoczywać, bardzo nie lubi wakacji. On się tak naprawdę na wakacjach męczy. Ja wiem, to nie jest zdrowe podejście, natomiast no już nic na to nie poradzę. <laughs> To, co ja mogłam zrobić, to po prostu puścić te wszystkie przekonania, które dostałam od mojego taty. Czyli, że ja nie mogę właśnie odpoczywać, ja nie mogę być w miejscu, które jest dla mnie przyjemne, tylko ciężka praca jest warta w ogóle pracy i nazwania tego pracą.
Więc ja te wszystkie przekonania musiałam puścić. Ich oczywiście była cała masa. I zaczęłam pracę taką mocniejszą, z uwalnianiem właśnie też ze swojego ciała, tych wszystkich przekonań. Chodziłam do swojego wewnętrznego dziecka, pracowałam też z innymi osobami, dlatego że słuchajcie, pomimo tego, że ja mam, znam metody i sama z tym pracuję, to oczywiście też korzystam z pomocy innych osób i na, na sobie nawzajem robimy po prostu te praktyki pracy z podświadomością i z wewnętrznym dzieckiem. I w maju, będąc na Majorce, zobaczyłam, że mm, dalej jest ta wysypka. Okej, czyli skoro dalej jest ta wysypka, to tam jest jeszcze głębiej jakiś problem zakorzeniony. I rzeczywiście tak było. To były rodowe historie, które się pokazały podczas dwóch kolejnych sesji. Po prostu rodowe rzeczy wypuszczałam. To, że moi przodkowie po prostu ciężko pracowali, to, było, to była praca w polu, a ja teraz będę odpoczywać. Czyli ja miałam takie przekonanie, które też nosiłam, że jeśli ja będę mieć lekkie, przyjemne życie, to ja zrobię coś przeciwko swojemu rodowi. I ja to musiałam puścić. I ja to puściłam. I słuchajcie, od ponad miesiąca jestem w Hiszpanii. Yy, przeprowadziłam się tu, tak jak planowałam, przeprowadziłam się pod koniec września. Jestem praktycznie codziennie na plaży, bo teraz do tej pory pogoda naprawdę była przecudowna. I słuchajcie, nie mam żadnej wysypki. Żadnej. Nic się nie pojawiło. Jestem, tak jak mówię, codziennie. E, więc czekałam z tym filmem. Mówię, jak minie miesiąc czasu, tego nagram, ale rzeczywiście zauważyłam to. Gdyby okazało się, że w dalszym ciągu jest ten problem, to oczywiście dalej bym pracowała, ale to mi tylko pokazuje, ile my po prostu niesiemy konfliktów w sobie i jeśli tylko zaczynamy z tym pracować, to po prostu nasze ciało, nasze ciało to puszcza. Nasze ciało po prostu, ono nie chce tego konfliktu nieść, ono nam pokazuje, zobacz, przyjrzyj się temu. Ta choroba, która przychodzi, ona jest dla nas e, po prostu takim, taką wskazówką, czym się powinniśmy zająć w pierwszej kolejności. Więc jeśli macie jakieś alergie, jeśli macie jakieś choroby w ciele, to naprawdę zamiast chodzić po lekarzach, zamiast się faszerować jakimiś e, środkami, które tak naprawdę one tylko łagodzą objawy, ale nie sięgają właśnie do środka, do tej przyczyny, to zamiast tego zapraszam Was do mnie na sesję, bo naprawdę dzieją się cuda. I nie tylko, na, nie tylko jeśli chodzi o choroby, nie tylko jeśli chodzi o mm, takie uzdrowienia, ale ja sama jestem żywym przykładem tego, że rzeczywiście e, praca z podświadomością może wyleczyć nawet, nawet alergię.
I pamiętajcie, że jeśli my mamy alergię i jeśli to jest tak, że wszyscy w rodzinie mają alergię, to znaczy, że to jest rodowe, tak? Bo może kiedyś Twoja prababcia zakrztusiła się jakimś orzechem i dlatego Ty teraz po prostu w obronie, że to jest niebezpieczne, Ty teraz masz uczulenie na orzechy i naprawdę tak to działa. Tak to działa, więc czasami jest tak, że możecie sobie oczywiście sprawdzić w totalnej biologii, co to za konflikt, ale czasami to jest zupełnie coś innego, bo coś się wydarzyło rodowo, co sprawiło, że później cała rodzina na przykład ma jakieś choroby, na coś choruje, bo to jest obrona organizmu. To jest nic innego jak obrona organizmu. Alergia ma obronić ród, żeby ten ród przetrwał, tak? <laughs> Więc e, tak to działa. E, zapraszam Was do mnie na sesję, jeśli chcecie popracować właśnie z jakimiś swoimi e, schorzeniami, chorobami, alergiami. Chcecie po prostu zacząć żyć w zdrowiu. Zapraszam, odezwijcie się w wiadomości prywatnej i miłego dnia Wam życzę.